Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Korbla Oskar, jestem doradcą do spraw sprzedaży samochodów nowych w salonie Citroën Jaszpol, a to jest nowy Citroën C pięć Aircross. Nowy C pięć Aircross to jeszcze więcej komfortu, nowoczesnych rozwiązań technologicznych oraz przestrzeni. Względem poprzedniej generacji przestrzeń bagażowa zwiększyła się do sześciuset pięćdziesięciu litrów. We wnętrzu nowego Citroena C pięć Aircross znajdziecie Państwo dużo rozwiązań technologicznych mających wpływ na komfort oraz bezpieczeństwo. Nowy, większy wyświetlacz multimedialny, osiem kolorów podświetlenia wnętrza ambiente, system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, wyświetlacz head-up, wielofunkcyjna kierownica, nowa tapicerka, elektryczna regulacja foteli, podgrzewanie, wentylacja oraz trzy tryby masażu fotela. Samochód został wydłużony o piętnaście centymetrów, dzięki temu mamy więcej przestrzeni w drugim rzędzie. Druga generacja C pięć Aircross daje nam trzy rodzaje napędu. Hybryda sto czterdzieści pięć koni, hybryda typu plug-in sto dziewięćdziesiąt pięć koni z silnikiem jeden sześć czterocylindrowym oraz napęd elektryczny, dający nam nawet do sześciuset pięćdziesięciu kilometrów zasięgu. Dzięki programowi Citroën WeCare cieszycie się Państwo ośmioletnią ochroną dla swojego nowego samochodu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, już dziś zapisz się na jazdę testową w salonie Grupy Jaszpol przy ulicy Szparagowej cztery w Łodzi.